W kolejnym filmie chciałbym Państwu przybliżyć nietypowe rozwiązanie, mianowicie płytę z wbudowanym okapem, i to już jest nietypowe, ale jeszcze bardziej nietypowa, jest wersja o szerokości sześćdziesiąt centymetrów. To, co tutaj Państwo widzicie, jest to Elica NikolaTesla FIT sześćdziesiąt, czyli płyta indukcyjna z wbudowanym okapem. Modele z serii NikolaTesla FIT występują w dwóch wersjach szerokości. Widoczna tutaj sześćdziesiątka oraz troszkę wersja szersza, czyli siedemdziesiątka. Tu jeszcze jedna uwaga. Jeśli chodzi o modele z serii NikolaTesla FIT, one są dostępne wyłącznie w wersji wyciąg, który można, gdzie te modele można rozszerzyć o funkcję filtracji powietrza, czyli tak, żeby działały w obiegu zamkniętym. Natomiast teraz tak, kilka słów takiego wstępu, jeśli chodzi o samą płytę indukcyjną. Mamy tutaj płytę indukcyjną o wysokiej mocy, ponieważ mamy ponad siedem kilowatów mocy przeznaczonej na pola grzewcze. Mamy funkcję bridge i teraz omówię z Państwem cały system sterujący, ponieważ tutaj kryje się też parę fajnych funkcji. Elica NikolaTesla FIT posiada system sterowania dotykowy. Cały system wzbudzamy poprzez przytrzymanie tego głównego przycisku. Usłyszymy dźwięk, zapali nam się sterownik. Z najważniejszych funkcji, jakie to sterowanie posiada. Pierwsza kwestia to jest wybór pola. Mamy tutaj pięć elementów dotykowych. Dwa skrajne z lewej odpowiadają za sterowanie po lewej stronie, dwa skrajne z prawej po prawej. Natomiast ten środkowy, który znajduje się tu, jest to, i on jest nawet podpisany, jest to przycisk, jest to sensor sterujący prędkością działania okapu. I teraz tak, jeśli chodzi o wybór pola, jeśli wybierzemy lewe górne, tu gdzie mam garnek, mamy jeden wspólny slider dla każdego z pól. Czyli najpierw musimy wybrać pole, a dopiero później możemy modyfikować moc. I teraz jeszcze jedna istotna kwestia. Tutaj odłączę to, żeby nam nie gadało. Po przytrzymaniu tych dwóch przycisków, tych dwóch sensorów, do, które odpowiadają za pola po lewej stronie, uruchomimy funkcję bridge, czyli ta funkcja, która nam będzie łączyła te dwa pola do jednego, dzięki czemu możecie Państwo wykorzystać na przykład brytfankę, płytę grillową, tu już w zależności od upodobań, do tego, żeby nam pod całą powierzchnią tego naczynia właśnie płyta równomiernie grzała. Jako że rozmawiamy o płycie z wbudowanym okapem, no to samemu okapowi też kilka słów poświęcę. Pierwsza sprawa, wbudowany okap i jego wydajność. Okap w wersji wyciąg generuje do sześciuset dwudziestu metrów sześciennych, w wersji pochłaniacz do pięciuset osiemdziesięciu. To są doskonałe parametry pracy i tak jak mówię, cały czas pamiętajmy o tym, że rozmawiamy o bardzo kompaktowym urządzeniu, które nie różni się wielkościowo niczym od zwykłej płyty sześćdziesiątki. I teraz tak, okap zamknięty na płycie tworzy nam gładką powierzchnię szkła. W ogóle, żeby przymierzyć się do uruchomienia okapu, to może to pokażę, musimy lekko pchnąć i w tym momencie ta płyta, ta przesłona odchyli nam się w prawą stronę, w lewo nam się nie odchyli, mamy blokadkę. No i uruchommy go teraz. Kliknęło, pojawił się panel sterujący, wybieramy tą środkową górną, na panelu wspólnym przesuwamy na maksymalną wydajność. Dajmy mu chwilę, niech się rozkręci. I teraz zobaczcie Państwo, co się stanie, jak zamknę.
Okap nam się automatycznie wyłączył, a w momencie, kiedy go otworzę, powraca do pracy w tym trybie, w którym przed chwilą został wyłączony. Czyli nawet jeśli go Państwo przez przypadek zamknięcie, wystarczy tylko delikatnie nacisnąć tą szybkę. Otworzymy to i w tym momencie płyta automatycznie powróci do poprzednich ustawień. Przechodząc z teorii do praktyki. Zobaczcie Państwo, jak taka płyta działa po prostu w warunkach normalnych, domowych, jak ona będzie działała u Państwa, jeśli się na nią zdecydujecie. Uruchamiam płytę, booster prawego pola, odkrywam okap i uruchomię go na czwórce. Nie na tym trybie intensywnym, tylko na tym drugim jakby od góry. I zobaczcie Państwo. Płyta, dokładniej okap, radzi sobie bez problemu z oparami. Tutaj na dobrą sprawę nie ma pary wodnej na tej wysokości. Po zabraniu pokrywki w dalszym ciągu radzi sobie nieźle, natomiast w przypadku, może to wyłączę, żeby było łatwiej, w przypadku wszystkich płyt z wbudowanym okapem zasada niestety jest taka sama. Jeśli chcecie Państwo zachować wysoką skuteczność tego rozwiązania, no niestety potrzebna jest pokrywka. Chciałbym wspomnieć o jeszcze jednej funkcji wbudowanej właśnie w płytę serii F I T, mianowicie funkcji Auto Capture. Jak to działa? Uruchamiamy płytę, wzbudzamy ten sterownik. Po prawej stronie od tego sensora pojawia nam się literka A ze strzałeczkami w górę i w dół. I w tym momencie po zaznaczeniu tego sensora w płycie zostaje uruchomiona właśnie ta funkcja automatyki. I jak to działa? Wystarczy tylko, że mamy otwartą tą przegrodę i zacznę gotować na tej części i automatycznie uruchamia nam się okap. Jest to rozwiązanie, które pozwala na jeszcze łatwiejsze i przyjemniejsze zarządzanie właśnie pracą, działaniem tego systemu wentylacji. W płycie zostały również wbudowane dwie funkcje, takie jak blokada przed dziećmi oraz funkcja pauza. Funkcja pauza, w tym momencie zaczynacie coś Państwo gotować, nie wiem, przychodzi kurier, zatrzymujemy, wstrzymujemy działanie płyty, idziemy odebrać na przykład paczkę, wracamy, uruchamiamy i płyta nam powraca do poprzednich ustawień. Dla kogo skierowane są takie płyty? Płyty z wbudowanym okapem, między innymi Elica Tesla Nikola Fit w wersji sześćdziesiąt i siedemdziesiąt, są skierowane dla klientów, którzy nie oczekują dużej ilości miejsca albo szkoda im miejsca na wyspie, natomiast nie mają możliwości albo nie chcą zainstalować konwencjonalnego, zwykłego okapu taki jak ten i w grę wtedy wchodzą albo okapy typu downdraft, które nam się wysuwają zza płyty, albo właśnie płyty z wbudowanym okapem. Tego typu rozwiązania, właśnie tak jak widzicie Państwo tutaj, Nikola Tesla Fit jest to taka esencja płyty z wbudowanym okapem, ponieważ po zamknięciu tworzy nam się jednolita szklana powierzchnia. Sama wydajność okapu, mam nadzieję, że udało mi się to tutaj Państwu zademonstrować, jest naprawdę bardzo wysoka, a parametry techniczne samej płyty, które, tej indukcyjnej, są więcej niż wystarczające.
Bardzo dziękuję za uwagę. Chciałbym Państwa zaprosić do nas na ekspozycję, gdzie mamy te płyty wystawione. Możecie Państwo na przykład zgarnąć ten garnek i na którejś z płyt, którą mamy tutaj wystawione, a mamy ich naprawdę sporo, przymierzyć się, czy to rozwiązanie będzie odpowiadało dla Państwa potrzeb, plus porozmawiacie tutaj Państwo z nami na propos dobrania takiego rozwiązania, które będzie się sprawdzało najlepiej u Państwa. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych materiałów oraz, tak jak wspomniałem przed chwilą, do nas na ekspozycję.